No.
Do widzenia.
Cześć, cześć.
No i na koniec jeszcze takie ważne pytanie. Tutaj w mojej opinii, w opinii wielu osób, skład kadry narodowej w wyciskaniu sztangi leżąc to jest jakimś nieporozumieniem. Są tam zawodnicy, którzy nic nie wyciskali, podali wielkie ciężary. Ja też mogę podać wielki ciężar, być może bym się w tej kadrze znalazł. Krzysiek jest na tyle mocnym weteranem, że mógłby się załapać na seniorów. Mistrz Polski kategorii do 120 kg. Rekord Polski chyba tak, czy nie? Brakło do rekordu Polski.
Nie, brakło 10 kilo.
Brakło 10 kg do rekordu Polski, no ale mistrz Polski z kategorii 120 nie jedzie na mistrzostwa, z kategorii 105 nie jedzie na mistrzostwa przez jakiś śmieszny przepis.
Ale
Tutaj także nawiązanie do weteranów. Weterani cały czas się szykują, cały czas są w formie. Za swoje pieniądze chcą jechać, reprezentować nasz kraj, nasze państwo, nasz polski związek, naszych działaczy polskich. Uniemożliwia im się. Krzyśku, jakie jest twoje zdanie na ten temat? Dlaczego taka sytuacja paradoksalna jest?
no tak naprawdę to ciężko jest w tym wszystkim odnaleźć jakikolwiek sens w działaniu Polskiego Związku. Nawiązując do weteranów w pierwszej kolejności. Jest to dla mnie chore. W tamtym roku była sytuacja, która właściwie można powiedzieć, że miała się zmienić, jeśli chodzi o ten rok, a pogorszyła się. W tamtym roku byliśmy gdzieś wciągani po różnych dziwnych zawodach, gdzie musieliśmy się sprawdzać po kilka razy do tej samej kadry, badania przeprowadzać antydopingowe na własny koszt, co już jest moim zdaniem jakimś nieporozumieniem, chyba jedyne w swoim rodzaju z wszystkich dyscyplin, jakie w ogóle są, czy to olimpijskich, czy nieolimpijskich, no nie. Jest to chore. I to, co się stało teraz, w tym roku z weteranami, czyli przez to, że ktoś tam powpadał, jakieś wpadki były antydopingowe, zarówno w trójboju, w ławce, jak i w kulturystyce, ponieważ to wszystko pod jeden związek. Dlaczego najbardziej dotknęło to weteranów, nie wiem. Może ktoś raczyłby mi odpowiedzieć kiedyś na ten temat, bo znając wyniki kontroli antydopingowej, to ile się nie mylę, wśród tych osób, które zostały złapane, było chyba tylko dwóch weteranów. Reszta to byli seniorzy i juniorzy. Dlaczego najbardziej dotknęło to weteranów, kiedy nie mamy nawet możliwości za własne pieniądze pojechać na zawody, na Mistrzostwa Świata czy Europy? Dla mnie to jest chore i nienormalne, no nie? Następna rzecz, ta, którą Przemek pytałeś, skład kadry na Mistrzostwa Świata seniorów teraz w maju, które będą w Solden. Jest to chore. Po przykładzie z mojej kategorii, fakt faktem, wygrałem te zawody. Zostałem mistrzem Polski w kategorii do 120 kg. Wynik niepowalający znów, bo 250 kg zaliczony w tej kategorii jest naprawdę słabym wynikiem, ale według wszystkich zasad, które miały być, miały panować, są to eliminacje do Mistrzostw Świata Z nich spośród wygranych powinno się wytypować kadrę. Wygrałem, wprawdzie jestem, rzeczywiście jestem, coś tam chyba na 20 którymś miejscu i to w składzie rezerwowym. Nie dziwi mnie to, że jestem na 20 którymś, ponieważ wynik, który został tam wpisany, 250 kilo, no na takiej pozycji mnie tam uplasował, nie? Natomiast dziwi mnie tylko to, że znaleźli się tam również Karol Kołtoński i Oliwier Bryniarski, którzy nie zaliczyli żadnego podejścia. Mało tego, gdyby była walka jakakolwiek na tym ciężarze, gdyby było widać, że jest to skutek jakichś problemów technicznych, czy coś w tym rodzaju, ale tam naprawdę, obiektywnie mówiąc, nie mieli po prostu siły.
Był tylko jeden ruch. Jeden ruch w dół i koniec.
To było w dół, w dół. Tak jak zauważyłeś kiedyś sam, mógłbyś sobie założyć ty nawet w swojej kategorii 270 kilo i nie wycisnąć tego i co? Byłbyś w kadrze? Chyba tak, bo z tego co tutaj widzę, no to tym się ktoś chyba kieruje. Bo jeśli zawodnicy nie wyciskają nic i są wrzucani do kadry, no to jest jakieś nieporozumienie. Z tego wynika, tam kiedyś ktoś ostatnio na forum zarzucił mi, że marny wynik, że mam się wziąć za treningi. Co mi zależało. Mógłbym zrobić tak, że w drugim podejściu, gdybym zaliczył 250, na trzecie założyć 320 i byłbym wtedy na pierwszym miejscu w nominacjach do Mistrzostw Świata, a nie w składzie rezerwowym, nie? Także nie wiem, co jest ważniejsze, czy ciężar, który wyciskasz, czy ciężar, do którego podchodzisz i go nie wyciskasz, no. Dla mnie raczej to, co wyciskasz, no.
No może czas, żeby weterani przeszli do WAP, WPC, skoro są piątym kołem wozu, niepotrzebni związkowi, jeśli nie jest to na przykład bardzo mocny weteran jak Janek Wegiera, jak na przykład Krzysiek, który jest na polskie warunki najmocniejszy, jednak nie łapie się na
On mówi jechać po francuski, jak ja po niemiecku. No to jest spoko. No ale przecież nie umie nic po francusku, ona go może nauczyć. Która Magda, która? Znam? Nie znam.
Tak.
światowe salony.
Ucho.
Może czas pomyśleć, żeby tych weteranów związek delikatnie powiedział: panowie, idźcie sobie, startujcie gdzie chcecie, róbcie sobie co chcecie, kończycie 40 rok życia, nie macie szansy dostać pieniędzy od nas ze związku, także macie wolną kartę, róbcie co chcecie.
Może już, a ona tak dalej, że tak powiem, wolno puszcza? I tak trzymają do tej szkoły albo coś? Szkoła ją tutaj trzyma, czy... Ktoś ją tutaj trzyma, szkoła? Nie. Nie uczy się, nie ucz.
No, generalnie rzecz biorąc, ja nie ukrywam, że po ostatnich wydarzeniach, które zaczynały się dziać, jeśli chodzi o weteranów, kiedy naprawdę wszystko ustawiłem pod kątem wyjazdu na Mistrzostwa Świata do Danii, to naprawdę nie są małe pieniądze, które trzeba włożyć w to i nagle dowiaduję się na miesiąc czy ten, że nie pojadę nigdzie, że nie mam nawet możliwości zweryfikowania tego, nawet wpłacenia jakiejś kontroli antydopingowej, przejścia i tak dalej, no to w tym momencie to naprawdę mija się z celem.
Samouк. Aha. A, no to tak powiem, tam się nie przyda ta szkoła, znaczy nie w tym sensie, bo tam nie ma takiej pracy dla niej. Bo mogłaby jechać gdzieś tam, ale nie wiem, tam będzie na Lanzarote to tam nie znajdzie pracy. Jedynie do sprzątania. Bo mogłaby jechać za moje paluszki, lot.
Ja nie robię tego dla pieniędzy, nie robię tego po to, żeby zdobywać jakieś straszne kokosy i tak dalej. Zawsze to robiłem tylko i wyłącznie dla siebie i tak jak myślę, że większość, spokojnie mogę powiedzieć, że chyba 99% weteranów, którzy startują, robią to tylko i wyłącznie dla własnej satysfakcji, dlatego, żeby coś robić, realizować się jakoś, że jakiś sposób na życie mieć, no nie?
No ja też tak wspólnie, nie wyobrażam sobie takiego rzeczy. Żeby powiedział, że miałem jakieś zrobić.
Natomiast no, nawet taką możliwość nam się odbiera, ale jest to bardzo przykre, tym bardziej, że wielu z weteranów bardzo dobre wyniki robi również jako seniorzy i No dziwię się, naprawdę się dziwię, bo my jednak ciągle jesteśmy w tym sporcie, a młodzi, tak jak powiedziałem w pierwszej części wywiadu, oni się zmieniają. Przychodzą, odchodzą, przychodzą, odchodzą, przychodzą, odchodzą. My jesteśmy jak na razie cały czas, a mimo to jesteśmy jak piąte koło wozu. No jest to przykre i tak jak powiedziałeś, powstała już federacja druga WAP u nas, jest tak samo i WPC. Jest to też alternatywa. Jak na razie nie biorę jej pod uwagę, tylko i wyłącznie dlatego, że zasady, które są określone przez IPF, bardziej mi odpowiadają. No nie? I bez względu na to, kto jak sądzi, ostatnie wydarzenia, czyli te wszystkie kontrole antydopingowe i te ilości złapanych zawodników w naszej federacji, szczerze moim zdaniem trochę nas przybliżają do federacji WAP i ktoś, kto zawsze był osobą, która twierdziła, że bo WAP, WPC, wszyscy na bombie jadą i tak dalej. No, generalnie rzecz biorąc, ja nie chcę tutaj bronić tamtych, ani oczerniać z federacji.
Okazuje się, że u nas tak samo kontrole rzadkie, sporadyczne, wręcz śmieszne, przyjeżdżają, badają do kategorii 93 Janka Wegierę, który jest badany wszędzie, zawsze.
Dokładnie. Tak jest. No to jest śmieszne.
Biorą znowu Janka, paru chłopaków pod Jankiem, robi wynik duży, widać czerwoni, leje się złość.
No i teraz paradoksalna sytuacja, na przykład, przykładowo, ja nie mówię, że Janka, biorą pierwszego zawodnika z kategorii którejś tam, co wygrał, biorą go na kontrolę. Dwóch następnych nie biorą. Pierwszego trafiają, jest na dopingu, którego biorą, zostaje mistrzem Polski następny. Ale on już nie został przebadany. I paradoksalna sytuacja jest taka, że ten zawodnik jest teraz brany jako, powiedzmy, ten do kadry, tak? Ale nie został przebadany. I jaka jest teraz pewność, że on jest czysty, no nie? No ja mówię, to jest śmieszne tylko to, że no właściwie, kurczę, bierze się nas, bo ja również bardzo często do kontroli jestem brany, bierze się nas, tych, którzy ciągle startują, którzy są zawodnikami doświadczonymi i nie popełniają takich błędów i takich rzeczy, jak właśnie, że tam łapią kogoś i tak dalej. To chociaż związek twierdził ostatnio inaczej, że właśnie doświadczonych zawodników, jak tam Kalińskiego, który wielokrotny mistrz Europy w skaniu i że nagle ten zawodnik, mimo to, że doświadczony, został złapany, nie? No i to była taka jakby podstawa do tego, że nie należy ufać do końca tym doświadczonym, no nie? Może przez to badają właśnie dalej tych doświadczonych, bo nie mam pojęcia najmniejszego, dlaczego tak jest. No, powinno się to zmienić, powinno być wyrywkowe badanie różnych innych ludzi tak samo, no nie?